Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie, Michał Pniak, biocont Polska. Dzisiaj jesteśmy w trochę innym miejscu niż zazwyczaj. Jesteśmy w Białej Rawskiej, w sadzie Państwa Rokickich.
Witam.
Ze mną Cezary Rokicki. Panie Czarku, bo w, jesteśmy w sadzie, który, który, w którym był stosowany VitiSan. Ale proszę powiedzieć coś o tym, o tym sadzie i może o tej odmianie, gdzie jesteśmy, jak to wygląda.
E, witam serdecznie. E, odmiana trzyletnia, red pinowa. E, no od początku rok był naprawdę trudny, to każdy wie. E, stosowaliśmy różne rozwiązania regeneracyjne. W tym sadzie mieliśmy trzydzieści stopni mrozu. Ciężka była e, pobudzić te drzewa do e, wegetacji. No ale jak widać, e, udało się, duże koszty ponieśliśmy e, w regeneracji tych drzew. No ale coś zostało na tych drzewach, e, owoce są. Stosowaliśmy VitiSan ze względu na mączniaka. Baliśmy się o, w tym roku mamy bardzo dużo opadów, baliśmy się o wtórnego parcha, no i o nawożenie przy okazji potasem. Pilnowaliśmy się pod względem bardzo rosy, dużych temperatur. Musieliśmy pilnować warunków atmosferycznych do stosowania tego produktu.
Mhm.
Produkt jest bezpieczny, jeśli go zastosujemy w odpowiedniej fazie, pogodzie.
A proszę mi powiedzieć, duży, pre, duży problem, duża presja parcha była w tym roku i mączniaka, czy, czy raczej jak pan ocenia?
Znaczy, może to źle zabrzmi, w naszym sadzie nie było dość mocno, bo stosowaliśmy od początku szczelną ochronę przeciw parchowi i na mączniaka, tak? Pilnowaliśmy się, lecz wiadomo, że okres czerwiec, lipiec, mniej zabieg wykonujemy.
Mhm.
Jak wykonaliśmy mniej chemii, no to weszliśmy bardziej w biologiczne środki i no, zrobiliśmy nawożenie i ochronę przy okazji, tak?
Mhm.
To nam pomagało. Stosowaliśmy trzy razy, tylko że robiliśmy to jakby, można powiedzieć, w blokadzie. Stosowaliśmy VitiSan, za pięć dni stosowaliśmy wapń, żeby nie zachwiać równowagi potasu do wapnia.
Mhm. Równowagę między... Tak, no szczególnie w jakiejś tam pogodzie takiej deszczowej, kiedy wapno jest wypłukiwane, to jest dość istotne i warto stosować rzeczywiście również nawożenie wapniowe przy okazji, kiedy stosujemy wodorowęglan potasu. Na, w tych lokalizacjach, gdzie są jakieś tam niedobory, albo jeśli chcemy ustrzec przed, przed niedoborami wapna. A jeszcze tak pytanie, bo Zazwyczaj no, mamy pytania o to, jak stosować VitiSan. E, oczywiście tutaj jest sugestia, żeby to robić raczej na suchy liść, także taka pogoda jak dzisiaj to raczej nie bardzo. E, no właśnie, w, w jaki sposób pan to robił?
Odpada, tak. My stosujemy, jako chodzi o stężenie kilogram na sto litrów wody.
Mhm.
E, czyli na przykład jak mamy opryskiwacz półtora tysiąca litrów, dajemy piętnaście kilogramów e, i opryskujemy tak roślinę, nie mamy, że na przykład musimy wykonać siedemset litrów. Patrzymy na wilgotność powietrza i tak patrzymy, żeby ta roślina była bardzo dobrze pokryta. Że na przykład na młodszych kwaterach zrobimy sześćset litrów, a na większych stosujemy na przykład osiemset litrów. Zależy od miąższości korony. Ale robimy tak, żeby było dobrze pokryte i pilnujemy stężenia nie hektarowego, tylko stężenia wody. Czyli kilogram na sto litrów wody. Sprawdza się rewelacyjnie. Ostatni zabieg, pokusiłem się o to i tak w zeszłym roku, dokładamy troszeczkę siarki.
Mhm.
trzy do pięciu kilogramów, tylko to już mówimy o hektarze.
Tak.
Bardzo ładnie to wychodzi. No i pilnujemy pogody, że jak zastosujemy VitiSan, żeby przez najbliższe dwa trzy dni nie było opadu, żeby nam tego nie zmyło, bo to jest y, środek powierzchownie, działa bardzo fajnie, tylko żeby nie było tego opadu deszczu, żeby to na roślinie pobyło dwa trzy dni. No i pilnujemy rosy. To jest najważniejsze. Wykonujemy zabieg wieczorem, może być godzina osiemnasta dziewiętnasta, pochmurno, ale tak, żeby jak zastosujemy, żeby nam ten środek wysechł. Mhm. Rosa jak padnie nam w nocy, nic nie szkodzi, ale żeby wyschło nam na liściu. Lub możemy stosować rano, jak jest pochmurno. To nie przeszkadza, tylko żeby nie było wysokich temperatur typowo na słońce, no i na rosę. Lub po deszczu, jak jest jeszcze zwilżony liść. Broń Boże.
No właśnie tutaj VitiSan stosujemy na suchy liść, nie na mokry, ale może być taki liść wysychający. Jeśli będzie rosa, to rzeczywiście tutaj nic nie przeszkadza. On będzie się rozlewał po liściu, ale chodzi o to, żeby nie był zmyty, bo rzeczywiście VitiSan jest bardzo silnie higroskopijny, a więc bardzo dobrze rozpuszczalny w wodzie i przy okazji bardzo dobrze zmywalny, więc przy dużych opadach te zabiegi czasami trzeba powtarzać.
Tak.
Ta mieszanka z, z siarką rzeczywiście jest bardzo fajna.
Wspomaga.
Ona tak działa z jednej strony, ponieważ VitiSan bardziej, dużo lepiej działa w okresie dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin po infekcji parchem, natomiast siarka profilaktycznie, więc uzupełniają się doskonale te dwa, te dwa preparaty. Przy czym siarka jeszcze dobrze się utrzymuje na, na liściu.
Na liściu, tak. I właśnie to nam wspomaga, że mamy lepszy efekt też jakby dla nas, dla oka, tak?
Tak.
Że lepiej widzimy preparat na, na liściu, na owocach.
No, poza tym, jeśli będzie jakieś tam zmycie, to Uzupełniają się, działają synergistycznie, czyli jeden i drugi wspiera e, działanie. No i rzeczywiście w tym roku jakoś dużego, chyba dużej presji z, z mączniakiem e, też do tej pory nie było.
O, jest. Duża jest presja. Jako w sadach ogólnie w Polsce mamy bardzo dużą presję, ponieważ ludzie troszeczkę, mi się wydaje, zaniechali ochronę pokwietniową lub przed.
Mhm.
Wiadomo, rok jest trudny, jabłko tanie było, ludzie nie powchodzili w, w te droższe preparaty. No i ten mączniak jednak w tej drugiej połowie czerwca bardzo wyszedł, tak jak Idare czy Cortland, widzę kwatery, to jest, no można by powiedzieć, jak w zimę biało. I duży problem będzie w przyszłym roku, że musimy już zastanowić się o ochronie, co nas czeka w przyszłym roku. Bo to, co teraz mamy, pędy wytniemy czy opryskamy liście tego wtórnego, to tylko to, co nam da w tamten rok. Ale już mączniak zimuje nam, przezimuje nam w pąkach na przyszły rok tak. I będzie bardzo duża presja mączniaka w przyszłym roku.
Szczególnie na wiosnę.
Tak jest. I tego musimy już się przekonać, że jeśli mamy dużą presję mączniaka, pamiętajmy, że przyszły rok musimy się na tych kwaterach bardzo skupić.
Czyli
I może będzie suchy rok w przyszłym roku, nie będzie znów parcha, ale pamiętajmy, że właśnie mączniak lubi taką temperaturę suchą, ciepłą, bezwietrzne noce, nie ma rosy i ten mączniak naprawdę nam się sieje. I no naprawdę będzie w przyszłym roku może być duży problem z mączniakiem.
no jeszcze tak wracając do, y, też do, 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 do mączniaka, to znów ta mieszanka z siarką bardzo fajnie działa, uzupełniają się nie tylko przy okazji parcha, ale przy okazji właśnie mączniaka. Obydwa preparaty łącznie stosowane, dużo lepszy efekt uzyskujemy.
I niektórzy się boją tego, niektórzy są w szoku. Jak to? VitiSan siarkolem? Ja mówię, tak, jest to sprawdzone, zbadane na doświadczeniach, to bardzo fajnie działa. Niektórzy właśnie są w szoku, że, że te produkty się łączy, tak? Bo to chodzi też o P H, tylko że wiadomo, siarki dajemy tylko pół dawki.
Tak.
Nie dajemy te siedem czy osiem kilo, tylko te trzy do czterech kilogramów jest wystarczająco, żeby to się nam połączyło i wspomogło jedno drugie.
No tutaj z Vitisanem też można stosować też w mniejszych trochę stężeniach, bo tam od pół procenta ten, ten preparat, więc razem z siarką to uzupełnienie jest dość ciekawe. Natomiast wydaje mi się, że jeszcze dla tych, którzy obawiają się parcha przechowalniczego albo przed zbiorami, również może być to ciekawe rozwiązanie, bo środek, który nie ma tutaj jakichś pozostałości, można zastosować tuż przed zbiorami, żeby trochę powstrzymać właśnie te choroby przechowalnicze, szczególnie parcha przechowalniczego.
Tak. No i to jest, co jest fajne, że nawozimy, tak? Potasem.
Tak jak na przykład Gala i Dary, to wszystkie szampion, co musimy wzmocnić, no to właśnie to jest to, że robimy ochronę plus nawożenie, tylko trzeba zawsze pamiętać, że musimy wykonać w ciągu tam pięciu dni zabieg wapnem, żeby wyrównać, równowagę zachować.
Jak rozmawiam z sadownikami, to niektórzy obserwują taką zależność, że właśnie w tych zabiegach takich w okresie przedzbiorczym troszeczkę poprawia się wybarwienie owoców, ale to ze względu na potas, który dostarczamy na jabłka i no, takie spostrzeżenia gdzieś tam, gdzieś tam mamy, również w, w, w innych uprawach.
To na pewno, bo widzę u siebie odmiany tak jak Legal czy e, Prince czy Champion, już łapie ładny policzek. Czyli jednak te wybarwienie, jest to prawda, wpływa na poprawę jakości owoców.
No, także jeśli Państwo chcecie jeszcze zastosować VitiSan przedzbiorczo, zachęcamy, ale pamiętajcie o tym, że również od początku w roku, w przyszłym roku można stosować nie tylko w uprawach ekologicznych, ale również w, w sadach, gdzie prowadzimy integrowaną ochronę, jako zabiegi wspomagające ochronę przeciwko parchowi i mączniakowi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję panu Cezaremu i do usłyszenia do następnego razu.